Może zacznijmy sobie od zdefiniowania potencjału spoczynkowego. Potencjał spoczynkowy to jest ta krecha tutaj, którą można zdefiniować jako różnicę napięcia pomiędzy obiema stronami błony. O samej komórce powiemy, że jest pobudliwa, kiedy w wyniku pobudzenia dojdzie do zmiany potencjału, powstaje wtedy impuls, który rozprzestrzenia się po powierzchni komórki niczym fala, a towarzysząca mu zmiana potencjału to jest właśnie potencjał czynnościowy, tutaj występujący jako taka iglica. Kiedy komórka znajduje się w stanie spoczynku, występuje różnica między stężeniami jonów po obu stronach błony. Na zewnątrz mamy jony sodu, wewnątrz jony potasu oraz aniony różnego rodzaju, aniony organiczne, białkowe, dla których ta błona jest nieprzepuszczalna. Ale mamy kanały sodowe oraz potasowe, przez które te jony mogą dyfundować zgodnie z gradientem stężeń. No i gdyby taki proces zachodził cały czas, no to w pewnym momencie komórka utraciłaby zdolność do pobudliwości. Dlatego też mamy pompę sodowo-potasową, która aktywnie transportuje te jony z powrotem przy udziale ogromnych ilości A T P, dlatego też neurony wykazują bardzo duże zapotrzebowanie na energię. Aby pobudzić taką komórkę nerwową, trzeba zadziałać bodźcem o odpowiedniej sile, tak zwanym bodźcem progowym. Jest to bodziec, który pozwoli na otwarcie kanałów sodowych. Słabsze bodźce ich raczej nie otworzą, chyba że zaczną się nakładać na siebie. To obserwujemy tutaj. Mamy sobie ten potencjał spoczynkowy, nic się nie dzieje i w pewnym momencie działa bodziec. Jeżeli jest on odpowiednio silny, czyli mamy do czynienia z bodźcem progowym, następuje depolaryzacja. Jednakże jeżeli ten bodziec jest podprogowy, no to ta depolaryzacja nie nastąpi, chyba że te potencjały bodźców podprogowych zaczną się sumować. No i wtedy będzie ten wykres cały czas rósł, tak jak tutaj możemy to zauważyć. W każdym razie, jeżeli już dojdzie do otwarcia tych kanałów sodowych, jednych, no to wtedy w wyniku tej depolaryzacji zaczną się też otwierać kolejne i w ten sposób ten potencjał się rozprzestrzenia. Jednakże po jakimś czasie kanały sodowe się inaktywują, co stoi za zjawiskiem tak zwanej refrakcji bezwzględnej, w czasie której neuron nie może zostać ponownie pobudzony. Ta inaktywacja kanałów sodowych polega na tym, że stają się one nieprzepuszczalne dla jonów sodu i jednocześnie nie są zdolne do ponownego otwarcia się. Dzięki temu między innymi potencjał jest w stanie wędrować tylko i wyłącznie w jednym kierunku. Po depolaryzacji, jak możemy zauważyć, mamy repolaryzację, w której uczestniczą kanały potasowe. One również będą się otwierać w wyniku depolaryzacji, ale w odróżnieniu od kanałów sodowych zazwyczaj się nie inaktywują, chociaż w przypadku niektórych gatunków faktycznie do tego dochodzi. Ten brak inaktywacji sprawia, że sporo jonów potasu ucieka z wnętrza komórki, co możemy zaobserwować jako dalszy spadek potencjału poniżej wartości potencjału spoczynkowego, czyli jesteśmy w hiperpolaryzacji. W tym czasie również można wywołać impuls, ale tylko bodźcem ponadprogowym, ponieważ wartość potencjału jest bardzo niska, no i ten, ten bodziec musi być odpowiednio silny.
Potencjał czynnościowy powstaje najpierw na wzgórku aksonowym, czyli dokładnie w tym miejscu, przypominam tą nazwę z poprzedniego wykładu. No i powstaje pytanie, dlaczego właśnie tutaj ten bodziec się pojawia. Znaczy nie bodziec, tylko potencjał, przepraszam. Odpowiedź jest taka, że znajduje się na tym wzgórku aksonowym bardzo dużo kanałów sodowych, wobec tego ten próg pobudliwości jest tutaj najniższy i od tego się wszystko zaczyna. No i nie pamiętam w sumie, czy przy okazji poprzedniego wykładu mówiłem coś więcej o osłonce mielinowej, ale warto by było tutaj dodać, że jeżeli mamy osłonkę mielinową, to ona obejmuje akson na konkretnych odcinkach, czyli mamy odcinek, przerwa, odcinek, przerwa i tak dalej. Te przerwy to są tak zwane przewężenia Ranviera, co też zostało tutaj zaznaczone na rysunku i włókna rdzenne są znacznie bardziej efektywne, ponieważ ten impuls przechodzi skokowo, czyli hop, hop, hop przez te właśnie przewężenia Ranviera. No i dzięki temu jest w stanie się przemieszczać znacznie szybciej.